Mężczyzna z premedytacją przejeżdża samochodem po kobiecie w ciąży. Dewey Green został aresztowany po straszliwym zdarzeniu, podczas którego odebrał życie kobiecie, gdy jej córka i wnuk na wszystko patrzyli. Rodzina Pittów podróżowała samochodem. Zatrzymali się na czerwonym świetle, gdy nagle samochód za nimi zaczął uderzać w ich auto. Kiedy 53-letnia kobieta wyszła, by zobaczyć wyrządzoną szkodę, Green przygniótł ją pomiędzy dwoma samochodami. Jej córka wyszła z samochodu i błagała go, by przestał, jednak ten nawet na nią nie popatrzył i trzymał nogę na pedale gazu. Kiedy w końcu wycofał, kobieta upadła na ziemię, a Green przejechał po niej, zabijając ją. Janice Pitts, która przetrwała dwa nowotwory piersi, a ostatnio dowiedziała się, że jest w ciąży, zmarła na miejscu. Policja twierdzi, że Green był pod wpływem alkoholu. Zostanie oskarżony o zabójstwo.